Bo tu jest... Musisz podjechać, dawaj, windą. O, się wbić. Masz? Czemu? Że przejechałem? Nie zazdrość. Nie zazdrość, tylko też przejedź. Masz, zobacz, jak ci kurwa ślad zrobiłem, chociaż wiesz, jak jechać. I dawaj, bo mi zostało dwadzieścia dziewięć procent baterii. Chyba ten Media Mod trochę przyspiesza zużycie. Ciągnie prąd, tak, tak. W sumie ja dawno, czekaj jeszcze chwilę, bo ja dawno kamery nie przecierałem. Przecierasz czasami? Przecierasz czasami obiektyw? Hehe. Jak mnie miniesz, to od razu możesz dalej kawałek jechać, nie? Gdzieś tam to... No musisz mnie minąć, tak. Dajesz. Dawaj, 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 gazu, gazu, gazu. Za mało gazu, więcej, nie bój się. No właśnie. A opona jak ma gaz, to się czyści. Lewą stroną mnie dawaj i tu gdzieś wybieraj. Tylko jakoś tam delikatnie, tak chyba trzeba trochę w lewo bardziej, bo tu się sucho robi, nie? Już nie kop, kop, jak już czujesz, że ten, to cofnij. Ewentualnie zejdź. Bo za, nie, bo się zakopisz. Zejdź, zejdź wsteczny, spróbuj go pchnąć. A już dupa. Jeszcze możesz spróbować w przód, ale chyba... Chyba kibel. To co, tam w przód do drzewa się będziesz ciągnął? No, bo tu jest dalej fajnie.
No, tu jest w miarę twardo. To drzewko wywalone, jakbym wyciągnął, to będzie optycznie lepiej się jechało. Co? Wi... Dobra, jedno wywalone. Tu chyba bobry ostro działają. A, tak mówią. No to to trzeba będzie pewnie też na windzie. No ale zrobimy sobie taki kawałek tutaj. Dobra. Tu nie przejedziemy. A i ta z przodu cię trzyma? No to weź wstecznie spróbujemy, ja ci go może też spróbuję popchnąć trochę. Dawaj. Nie. Nie, siedzi chujowo.
On się wbina.
Tak.
A tutaj zobacz.
Dobra, dawaj linę wyżej. Dobra, czekaj. Rozwijaj. Zrobisz tak, wrzucisz wsteczny. Koła skręcisz w stronę tego drzewa.
I będziesz cofał i się podciągał. Dobra. Czekaj. Dobra, dawaj. Wsteczny jest? Nie za dużo gazu, o właśnie, i tak, no. No i ale gazu więcej, żeby koła się kręciły. Koła się nie kręcą, Marcin. I w tą koła miałeś skręcić. Nie da się. A, a przykręć kołami, bo one ci się nie kręcą. Koła się muszą kręcić. O właśnie. Gazu. Najpierw gaz. I teraz, no. Dobra. Teraz popuszczaj. Popuszczaj, bo już tą kępę prawdopodobnie udało się przeskoczyć. Dobra. Czekaj. Spróbuj teraz na wstecznym. Coś pewnie nie pójdzie, ale zobaczymy. O, o. Dobra, już nie kop, nie kop. Koła teraz lekko w tą stronę, w moją znowu i do przodu. I jak będziesz gazował, to skręcaj od razu koła. I kręć, kręć moją. O, o, właśnie. Dawaj. Czekaj, dobra, jeszcze sobie windą pomożesz. Teraz do przodu i będziesz dalej kręcisz koła w stronę drzewa, tego gdzie ja stoję, tak? Dawaj. I kręć mocno kierownicę, i, ale na gazie, tak? Żeby się koła kręciły i ciągnęła winda. Dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 nie bój się. Dobra, jedź, dawaj. Dobra, dawaj jeszcze kawałek. Bo tu jest, musisz podjechać, dawaj, windą. Winda i koła, to musi iść razem. O właśnie, jeszcze. Koła nie idą, koła nie idą, Marcin. Jak się boisz, to stań z boku quada, z tamtej strony. Teraz windą nie pomagasz, nie zrobisz nic. Musisz wciskać naraz. Czemu nie staniesz z tamtej strony quada? No nie, to stań z boku quada, to się nie wywrócisz. Na ziemi. No. Po co se utrudniać? Masz wodery. Kontrolujesz teraz maszynę. I teraz wyciągarka i koła. Dawaj, dawaj. O właśnie, wdrapałeś się. Jeszcze kawałeczek. Ka- możesz samym gazem spróbować, już pewnie podjedzie, tak? No i dobra, i teraz puszczaj linę. Dobra. On jak się przychyla, pamiętaj, że ty jesteś tam stukilowym chłopem. To nie jest tak, że nie masz na niego wpływu. Dawaj. Już blisko.
Dupa. No dobra, teraz się już do mnie wyjmiesz. Dawaj linę. I zrobimy to samo. Kiera w lewo, wsteczny, nie? I spróbujesz się tu do mnie wyciągnąć. Tak. Dobra. Czekaj, ja wsiądę. No, dawaj. Tylko pamiętaj razem, żeby szło, nie? I wsteczny. O właśnie. O właśnie tak. Bardzo ładnie. Dobra. I teraz do przodu. Kiera na mnie. I dawaj. Brawo. Dobra, czas na zmianę baterii w kamerze. E, to, to wiele to mnie nie nagrałeś, jak ciebie tu nie ma. Dawaj. Tor masz wytyczony. Mało gazu. Jak się da, to cofnij. Gdzieś tam znowu daleko, żebyś mógł się napędzić. Jak trzeba, to nawet zejdź. O, jeszcze, jeszcze na, na twardy go wyciągnij. Wybierz sobie teraz nowy ślad, żebyś z powrotem w to nie wjechał. Bardziej do prawej weź.
No, bo to drzewo pierdolnie na ciebie. Bateria? Akcja. Eleczka i... No i gazu nie żałuj. Ale dokładnie w ten sam ślad się wjebałeś. No to znaczy, że źle. To musisz bardziej bokiem. No już teraz dupa. To z-, wszedł ci, to znaczy, że za blisko tego śladu chciałeś jechać. No teraz już winda i w przód, no bo co? Do tego dużego drzewa. To jest najczęściej popełniany błąd. Właśnie wszyscy jak się w ekipie jeździ, że ktoś jedzie po czyichś kolejnach. To jest tak, że zerwiesz kołem, jeden przejdzie, drugi przejdzie, a trzeci już siądzie, drugi siądzie, czwarty. No im szybciej weźmiesz swój ślad, to lepiej. Jeszcze możesz spróbować zaprzyj się brzuchem o bumper z przodu. Wsteczny wrzuć. I tak jakby pchaj go z brzucha i kciukiem wciskaj. Nie, już winda. Będziesz miał ładny film o wyciąganiu. <laughs> Tak jest. Masz ładne, grube drzewo po prawej, więc... O właśnie, dobra. No i teraz już od razu idź. Elka i ogień, nie? Tylko przyładuj, bo znowu staniesz. Tu stań, zatrzymaj się tu, gdzie ja stałem do wyciągania ciebie. Dobra. No. I dawaj. Bo ja tu w wodzie do pasa stoję dla ciebie. Wilki, tak.
<laughs> Sprawdź, czy masz wszystko pozapinane. <laughs> Dawaj, no to dawaj. W lewo, lekko, w lekko, koła w lewo. Nie, nie, do, do przodu. Aha, źle, źle najechałeś, dobra. On cię tam lekko sam się kołami, wiesz, tak jakby wy... Widziałeś zresztą u mnie, że on się lekko ustawi. No dawaj, o właśnie. O właśnie. Pięknie. No i już teraz wiesz, co masz robić. Chcesz pozdrowić kogoś jeszcze? <laughs> Pomachać. No. To masz ślad. Więcej gazu, więcej gazu trochę. Daj mu właśnie, o właśnie. Dobra, i za zawróć tam teraz i teraz wracasz prosto tu na mnie. Ja nawet kamery nie będę wyłączał, tylko od razu. Dawaj. Jak będziesz tam jechał tym błotem, to wyskoczysz i zobaczysz mnie przed sobą, klęczę. Klęczę, żeby ci się udało. I teraz już jedziesz. Już nie, to już nie może być chwili zwątpienia. Tysiąc pokazuje swoją moc. I prosto dalej, prosto dalej. W le- I w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Nie, tam nie, bo tam chyba ja dziś stanąłem. Tam się wjebałeś chyba tam, gdzie ja wtedy stanąłem. Dlatego chciałem, żebyś w lewo gdzieś tam pojechał. Dobra, już w przód czasem nie kop. Do tego bliżej nawet. Jeszcze, jeszcze. Następne. Nie to. To z przodu, to ostatnie. A to, no, no, no. Dobra. O kurwa. Weź zobacz, czy kawałek liny został. No tak to na nie powinno strzelić, kurwa. W ogóle? Musi być. A ja, zobacz, ja ruszę lekko bębnem, bo zobacz, czy widzisz. Dobra, już ciebie widzę.
Gdzie twój quad? <laughs> No mi się wydaje, że tu by było najlepiej. No chyba, że wolisz tam, to mi ja tam podjadę gdzie chcesz, ale tam mówię ci, tam jest ta skarpa, po... widziałeś, że mój nie dał rady. No dobra, zobaczmy stąd, bo im więcej liny, to większa siła jest. Próbuj stąd. No bumper jakoś. No powiem ci, ja mam... Wychodzi na to więcej liny. Bo jeszcze mam w chuj na bębnie. Wiesz co, no najlepiej jakby było tak gdzieś tam na środku tego zderzaka, nie? Czy jakoś w koło przez niego na przykład. Nie, nie, to jest zawinięta lina na bębnie u mnie. Ciągnij, no. Czekaj. O, teraz jest. Bo się przycięła po prostu, nie? <clears throat> A tam, gdzie jest gniazdo wyciągarki, tak jakby? Co?
Teraz tak, L K do przodu i koła będziesz moją próbował skręcić, nie? Gotowy? Idzie, idzie. Co prawda mnie tu ściąga. Czekaj. Chwila przerwy. Ja muszę poprawić pozycję. Bo byłem zaparty o drzewo, ale aż mi koło przeskoczyło. Dawaj gazu. Próbuj koła już moją. Dobra, moment. No dawaj, dawaj. Dobra. Tak. Ko- koła najpierw skręć. Albo chociaż wyprostuj. Ciągnij kierownicę mocno, żeby ci coś skręcił. Ale skręcaj kierę. Musisz cały czas trzy- musisz ją trzymać napiętą. Nie, czekaj, bo on spada w to samo. Ja bym go chyba jeszcze kawałek. Dawaj, do przodu. Gazu, tylko gazu, żeby się koła kręciły. O. Nie muszą jakoś strasznie mocno, ale muszą się kręcić. O właśnie, o. Stop. Stop, stop. O dobra. Bo drzewo ci się pod błotnik tam kładzie z lewej. Zegnij to drzewo.
Ale tylko z zaczasków. No bo tam za mocno już niepotrzebnie dawać gazu, jak on wychodził, bo masz koła w lewo skręcone na to drzewo. A powinieneś mieć w prawo już koła. W prawo. O właśnie, dobra. No i dobra, wyjechałeś. Czekaj, nagram, że o własnych siłach wyjeżdżasz. Wyciągarkę się wytnie. <laughs> No, dawaj. Pięknie. To co, jedziemy to w drugą? W drugą jedziemy?